Ale właśnie ścieżki rowerowe są takim impulsem, który powinien rozwijać branżę turystyczną, bo tu nie chodzi tylko o to, żeby ktoś jechał na rowerze gdzieś dokądś, tylko chodzi o to, żeby stworzyć dodatkową ofertę turystyczną, żeby mógł się zatrzymać, mógł coś zjeść, coś kupić, mieć serwis rowerowy sobie dedykowany. Były wreszcie hotele, które dla turysty rowerowego mają specjalną ofertę. I w temu służą takie działania jak na przykład Małopolska Przyjazna Rowerzyście, jako pewien, jako pewien postulat, ale tak naprawdę jest to impuls rozwojowy dla gospodarki. To, że my dzisiaj mówimy o tym, że potrzebne są pola namiotowe, że potrzebne są pola kempingowe, to są także elementy, z których powinna korzystać branża turystyczna, tworząc swoją ofertę, obudowując to, co my tworzymy w swo- swoim pomysłem, bo tak naprawdę tu nie ma nic złego w tym, że ktoś widzi w tym pomysł na zarobienie, bo z tych pieniędzy tak naprawdę tworzy się przychód i budżet województwa. To wpływa na nasz wzrost gospodarczy i to są działania pożądane. Turystyka to nie tylko idea i koncepcja, to przede wszystkim bardzo praktyczne zatrudnianie ludzi, zarabianie pieniędzy i wreszcie wydatkowanie na wiele innych elementów, bo tworzenie budżetów województw, budżetów samorządów bierze się z tego, że ktoś ma te pomysły, zarabia środki finansowe i dzięki temu my wszyscy tak naprawdę się rozwijamy. W wielu miejscach można szukać pomysłów na swój biznes. Tak naprawdę nie ma jednego modelu, to nie tylko hotel. Jak się okazuje, także tak zwane popularne kwatery prywatne, pola namiotowe to są takie miejsca, w których potencjalny inwestor powinien szukać pomysłów na siebie. Pamiętajmy także o tym, że ktoś musi coś zjeść, ktoś musi coś wypić, kupić sobie jakąś pamiątkę, znaleźć wiele rzeczy, które są mu potrzebne na szlaku, na trasie. W związku z tym jest wiele, wiele powiązanych elementów. Branża turystyczna ma, to, ma tą szczególną zaletę, że tak naprawdę branże po, powiązane to transport, e, to noclegi, to usługi dla, na rzecz i transportu, e, i, i, i firm hotelarskich, to wreszcie osoby zajmujące się tą narracją, czyli przewodnicy, piloci, osoby, które pomagają w, e, zrozumieć hi, historię tego miejsca, jego, w, jego specyfikę. To wiele różnych in, i interesów, ale przede wszystkim interesariuszy, tych, którzy mogą dzięki turystyce e, i rozwijać swoje biznesy, ale tak naprawdę tą turystykę rozwijać.